No ona zejdzie?
Nie.
Dobra, już. Boże, jak się przygotował jebany. O kurw. Ty byczku. Ej, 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 ej. Kurwa, jaki to jest czołg! Kurwa!
Maciek! Ogarnij się.
Okej, się wiedział jak...
To już na bank sąsiadki usłyszały.
Niech wiedzą, że kurwa walczę z tym.
Że mają świra za ścianą? Zajebiście.
Kurcze pieczone, nie miałem ten. Czego? Ale co? Zdejmuję. No miałem od broni. No ta. Ej, kurczak jest zajebisty. Frajer ze mnie. Co
A jest, no. <laughs>
to ty umarłem tylko dlatego, że nie zrobiłem kontry rozpłysku jednej. To dwa razy. A nie wiem, jak działa ta kontra rozpłysku w ogóle u niego. Już powinno zadziałać. Teraz zadziałała. What the fuck? Nie wiem. Ale kurwa czołg to jest jak... Dla samego dunku było warto.